Cześć, witajcie w nowym filmie na kanale. Szczerze, sam nie wiem. Dwa silniki z miedziachą, silniki, nie? To nie chcę rozbierać, szkoda, bo na wakacje. Szlifierki mi się naprawiać nie chce. Ten kompresor odkładam. Ładne rurki ssania ma. To się naprawi. Tu się założy jakiś szlaufik. Tam mam taki chiński poperciały, ale to na razie ten, bo tam, tamten jest do butelek kompresor. A ten taką, to jest ze złomu, także nie ma stu dziesięciu kilo już, tylko sto dwa i pół, bo on waży siedem kilo. No i tutaj to też ładnie wygląda, o to chodzi mi. Właśnie, go się jeszcze pomaluję na czarno moim sprayaszkiem. To jest Made in Germany, czyli miedziane zwoje na silniku. To jest też ważne dla mnie. No, no i, no i co? On jest po prostu... Na razie zostaje. Nie patrzcie, co mi wpadło. Tam z odkurzacza. Wirnik. Kolejny wirnik. Wirników nie będę rozbierał, tylko odkładał. Później zrobimy duży film z tego. To jest do naprawy. Tutaj ktoś wyrzucił to Parkside'a, tego warkę. Podcinarkę ogrodową, ale patrzcie, ona jeszcze działa. No już nie wiem, czy się nie rozładowało, bo wcześniej ten L E D świecił. Jak podłączyłem do tego sil-, silnika, to się kręcił, kręcił, to nie? Bo mi się przyda ten mechanizm ładowania. Kolejny solenoid z tego odku-, odkurzacza. I szko-, szkoda rozbierać takich rzeczy. To już będzie mój drugi taki sam czerwony. Plus ekspresa mam tutaj, nie? Dobra, ja wam tu nie będę gadał. Tylko coś trzeba się za coś brać. Radyjeczko jeszcze powiedzcie, co ono cenne. Nie wiem, czy działa, kiedyś się sprawdzi później za parę dni. Dorota Unitra Eltra. Tu pod biurkiem trzeba sprzątać. Spawarka zostaje. Trzeba rozebrać rzeczy od typa. Ale nie wiem, czy tego cenie zostawię na wakacje. Bo na razie mi trochę tego szkoda rozbierać, bo to będzie fajne. Bardzo demontaż fajny. O, kable dupły. To będzie fajny demontaż, o tak wam powiem. Ja bym się dzisiaj zabrał za tą półeczkę. Te blachy ogarnął. To są rzeczy od z, z wystawek pozyskane. Tylko za to by się tu... A może za tamto? Dobra, poczekajcie, dajcie pomyśleć. Wypadło na te rzeczy z pralki, co były od kolegi kupione. Tylko weź się dostań tam. Ogólnie ja te rzeczy nagrywałem film. Zacząłem. Zacząłem nagrywać w ferie. Mówię, walić to, bo zimno. Nie dokończyłem.
No, ale to potężny silnik. dwieście sześćdziesiąt gram miedzi by było. Ale on w ogóle jest taki mniejszy. O, widzicie? Zaraz pokażę, o co mi chodzi. Ale ja mam tych silników z pralek. Jeden. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery na demontaż. I jeden aluminiowy tylko, nie? To jest, kurde, dopiero. Ale wysokość podobna, ale widzicie, i tak wirnik jest większy tutaj. Widzicie, komutator zasłania cały wirnik prawie, a tutaj, tutaj nie. Nawet mam tutaj demontowany ten wirnik, wi-, wirnik jakiś. I zobaczcie, ten demontowany wystaje poza, trochę poza ten wystaje. Ale to tylko trochę, nie? Porównajmy wielkością, tak? Widzicie, to jest trochę wyższe, a to tylko trochę. Teraz dobrze widać. Mniej więcej tyle wystaje, jak widzicie w tym miejscu, nie? Wybrałem to dlatego, że na gruby złom potrzebuję. Dobra, wyjmiemy sobie miedź z tego. Tu już jedna, to ma dwieście gram z tego, co ważyłem. szesnaście złotych dałem za to. Kabli też sporo nawet. Nie wiem, czy te wtyczki będę rozbierał. Nie chce mi się za bardzo. Łożysko zostaje, wiadomo. Dobra, wtyczek nie będziemy rozbierać chyba. Ale zobaczę, parę wezmę. Dobra, pauza. Rozbiorę tą płytkę, ale nie wszystko. Te elementy zostaną. Może będą mi potrzebne, tak sobie myślę. Ale to mogę wydupić, to plus to. Ale to niech na razie zostanie. Nigdzie się nie śpieszy. dziesięć amper. dwanaście volt D C. Zasilane dwanaście volt? Na dwanaście? Może na dwieście trzydzieści? Nie wiem. Dobra. Wywalone w to. Dobra, ja to zdemontuję, tu posortuję i się widzimy. Nie gadaj. Widzicie to? A C C nie produkuje tylko sprężarek, ale i silniki z pralek? No A C C.
No, nie wiedziałem o tym. Czyli A C C ma miedziane i jest w Elektroluxach. W pralkach. N- nie spodziewałem się tego. Ja tego nie widziałem wtedy w ogóle. Dobra. Nie ma co gadać, ja to rozbieram. Powiem wam, czuję już ten vibe tych wakacji, tych pięknych demontażów. Nagle zaczynam, tak myślę sobie, że mi się nie będzie chciało, bo na ferie mi się nie za bardzo chciało. Zaczynam. Pogoda piękna, słońce świeci, ciepło. Od razu mi się chce. Pięknie wszystko. W, nie trzeba być ubranym, o proszę bardzo, w, w koszuleczce. I w praleczce jeszcze miedziane wszystkie styki. Zamiast mosiądzu we wtyczkach, co jest kolejną fajną rzeczą. Szczerze, ręce nie, nie pieką, nie bolą, to się rozbiera jak marzenie, nie? To po prostu siedzisz sobie, demontujesz to tak, tak hobbystycznie już, a nie tak, tak wiecie, tak, że mus, bo mus. Dobra, co? Ogarnę wtyczki, wszystko, może i nawet kable. Dwa piękne miedziuchy, tu policzymy dwieście sześćdziesiąt gram, bo będzie film z wirników kiedyś jakiś. Łożysko już sobie odpuszczę, chyba zdejmowanie. Aluminium też ładnie sypnęło. A te aluminium też zostaje, bo to się kiedyś, kiedyś jak już nic nie będzie robić, to się odzyska. Sprężyny zostają, bo się przyda, tak jak to się mówi. Z tego kompresora będziemy robić kompresor. Kompresor. Taki po prostu, a tam do wybuchania butelek. Może będę go malował jutro, albo nawet dzisiaj wieczorem. A to kiedy indziej. Ale patrzcie, jakie tu fajne silniczki, ale będę miał złomu z tego, ja pierdzielę. Szczerze, kasy jest tu. Tu jest czterdzieści parę kilo miedzi, co najmniej wszędzie. Dobra, pauza. Kurde, no powiem wam, pięknie jest. I tak, dzisiaj ogarnę tą pralkę, podsumuję, pójdę, zjem od razu. Podsumuję, prześlę film. I zabieram się za rzeczy tamte, bo chciałem ogarnąć na tym przyjeździe, bo to wszystko leci na petardy. Z tego kasa minus szesnaście złotych, czyli pewnie minus miedź. Reszta aluminium, wszystko będzie na petardy. Bo już czterdzieści pięć złotych co od kolegi tam za trzynaście kupywałem. Tutaj drugie od tego samego, a tam od innego ten kompresor i te rzeczy za dwadzieścia trzy złote, co już wirnik rozebrany, żałuję, bo tak to bym miał dołożony, ale i tak jest dwa silniki z pralki, plus tam jeszcze jeden. A i będę szukał wirnika. O, <laughs> kolejny, bo sobie nie rozebrałem tam. Szukam podobnego wirnika. Nie wiem, czy może nie wykorzystam z frani tamtego, damy na dół, a ten na górę. Bo, ale ten ma lepszy taki, tak jakby, bo tu wiertarkę tamtą dam moją chińską. Znaczy chińską, ma miedziane uzwojenia. Bo ten akurat wirnik piękny, łożyska piękne, wszystko piękne. To się przesunie, ale korowarkę może jutro porobimy. Dzisiaj chcę tylko to, plus tamto. I może spróbuj, zaczniemy robić kompresor, że go odmalujemy. Patrzcie, tu jeszcze aparaturka jest. Kurde, no. Jest złomu, jest wszystkiego. No, dobra, pauza. Patrzcie, wszystko miedziane, bo nie widać koloru żółtego. Widzicie nawet rudy lekko.
No i tak, plecy już mnie bolą, bo już siedzę tutaj trochę. Godzina dwunasta dwadzieścia. No to ile? Z pół godziny. A, wezmę te styczniki, zdemontuję przekaźniki oprócz tego jednego, bo takiego chyba nie posiadam. Mam tutaj na płytce cztery i mi wystarczy. Radiatory się przydadzą, jak będziemy robić stację transformatorową. Później się tą szlifierkę ogarnie, ale wirniczki się zbiorą. Tu jeden, tam drugi, trzeci, czwarty, pięć, sześć, trzy, piętnaście wirników, myślę, będzie. Jeżeli wszystko porozbieram tak jak myślę. Ale powiem wam, że szkoda trochę, że ten kompresor ma te rurki. Że mu nie obcięli, albo tego nie pobili. Bo teraz mi go szkoda rozwalić. W sumie może i dobrze. Ludzie takich szukają. Jeszcze pomierzymy rezystancję uzwojeń. Później sobie zmierzę i zobaczę jego pracę. Czy w ogóle odpali, bo może być tak, że jest zastany, nabrał wody. Ale wątpię, bo oni tak rurki obcinają, że jakimś zgniatakiem takim, nie? Tu mam trafo jeszcze takie ładne, ale to tam i tak nie będę nad tego ruszał. Tu drobnicy, patrzcie. trzy kilo. To może w niedzielę się posiedzi z tym trochę. Dobra, co? Ogarnę te trzy przekaźniki i wtedy się widzimy. A, w ogóle zobaczymy moją skrzynkę nową. O. Wszystkie już tu ładne narzędzia, prawie wszystkie i tak się nie mieści wszystko. Takie z dwie i pół by były. No, z dwie może tak. Pierwszy raz widzę chyba na mosiądzu styki, a później groszki na miedzi. Mam pytanie do was. Cena za kilo. O takich, jaka cena za kilo? Czy czterysta złotych, gdybym wystawił na Facebooku, byłoby git? Chociaż kilo to uzbieram dopiero może za dwa lata. Czy może ktoś z was by chciał kupić i wie po jakiej cenie? Ale co najmniej trzysta złotych. dwieście pięćdziesiąt, trzysta co najmniej. Dobra, pauza. Pożałowali na srebrze, bo wziąłem jeden styk. Jak na lekcji wyciągałem, to on nie był przekładany miedzią. Cały ze srebra, a ten jest przekładany na miedzi. Ale miedzi nie pożałowali. Ej, no właśnie, miedzi nie pożałowali. X D. Taki silnik w okapie starym, a taki w nowszym. Także co lepsze? Nie zawsze co stare to lepsze. Dobra, co? Poważę wszystko inne. Oprócz miedzi i wirnika. Srebro to od razu do mojej puchy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, trzynaście groszków. Ładnie. A ty, te się odbarwiły nawet. Zobaczcie, od tych ilości muszę odjąć trzynaście złotych. To wychodzi około czterdzieści pięć złotych, ale to później metale sobie odłożę oddzielnie gdzieś, bo to na petardy będzie, a i później może jeszcze coś będę dokładał, jeżeli coś sobie z tym przekazaniem zdobędę. Mosiądz pięćdziesiąt sześć gram. Pudełko jest wytarowane, bo to by aż tak dużo nie ważyło, więc pudełko, jak widać, widzicie, jest tara.
Czy co? No i tak, czterdzieści dziewięć gram mosiądzu. Nie będę dzielił na rodzaje. Wytarowane było pudełko. Wytarowane. Kurde, półtora kilo ma aż. A takie wirniki z łożyskiem i z tym, które dały dwieście pięćdziesiąt gram, miały kilo trzysta pięćdziesiąt. Czyli tu mogę łatwo powiedzieć dwieście siedemdziesiąt pięć gram on daje. dwieście osiemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt, patrzcie jaki długi. Tylko w tych długich miedzianych silnikach, bo aluminiowych długich jeszcze nie widziałem, zawsze są mniejsze wirniki. Tam kiedyś nawet z wystawek co taki wirnik miałem, on już był rozebrany. No, one mają mniejszą dziurę w stojanie. Mam do porównania coś na szybko? Nie mam, ale mogę wam pokazać. O tak. Ty, a może? Ty. Toż ten wirnik idealnie pasuje. O ciech. Ten stojan, ty, on jest idealny. A może to jakiś mniejszy wirnik też? Może mi się tylko tak wydaje? Widzicie? To się idealnie nakłada. O kurczę. Dobra, pauza. Luźno dwieście osiemdziesiąt gram on będzie miał. To jest serio taki większy. O kurde. Mi się tylko wydawało, że on jest mniejszy. Ty, ja mam gdzieś chyba ten wypalony. O tutaj. Co był wirnik ten. Zaraz je porównamy, bo ja pamiętam, chciałem z niego bolca. Może nie, wyrzuciłem go chyba. Czyli ten wirnik w tym, on jest też takiej samej wielkości, a ma długość taką. Jak to będzie wyglądać? Wchodzi miedziucha i wychodzi od razu. <laughs> W ogóle już to wygląda śmiesznie od boku tak. A w drugim tymi silnikami już mogę rzucać. Chociaż taki to bym przygarnął. Nowiutki. Albo taki, żeby mieć do tej mojej kolekcji. Tylko no inaczej się nie dało tego powyjmować. Tutaj bodajże też taki sam wielkość. A to się dowiemy, dowiemy w wakacje. Tak doku- dokładniej. Nie. W tym tak samo. Taka wielkość mniej więcej prawie taka sama jakoś. Może jedynie troszeczkę większy. Ale troszeczkę mniejszy ten jedynie. Tro- troszkę. Już wiem, czego zapomniałem z domu. Kalkulatorka. Do, silnik dał dwieście osiemdziesiąt gram plus trzysta siedemdziesiąt siedem. No to to jest pół kilo plus siedemdziesiąt. To jest sto siedem, sto pięćdziesiąt siedem. sześćset pięćdziesiąt siedem gram dał sam silnik. Przewody, dobra, niech będzie trochę z, z tym.
O kurde, tam już strzela. Przewody dały dwieście gramów, a łącznie cała pralka, no ładny wynik będzie. trzysta sześćdziesiąt gram. Plus to. O kurde. Będzie kilo prawie. Dobra, po-, policzę to. No i proszę Państwa, kilo dziewiętnaście gramów to dało aż. Jestem zadziwiony, zadziwiony na maksa tym wynikiem. Taki silnik z pralki na śmietniku znaleźć. sześćset pięćdziesiąt siedem gram miedzi, mówiłem, nie? No, ładnie. dwieście gram kable. To jest najcenniejsze. Kable, pompa, silnik. No to sześćset, sześćset pięćdziesiąt plus dwieście, siedemset, osiemset pięćdziesiąt, czyli osiemset, czyli dziewięćset czterdzieści to same pompa, bo pompa dziewięćdziesiąt gram. Dobra, co? Pauza. Ja to zliczę, tu już posprzątane. Wirnik. Zrobimy sobie wirnikówkę taką na wirniki, ale kompresor to jest spora sprężarka. Ja dopiero teraz tak patrzę, mi się wydawało, że to jest małe, to jest gigant jakiś nawet, można powiedzieć. I siedem kilo, on, a on może ma mieć aluminium, ale to jest w Germanii. To wątpię, dobra, tutaj na razie na te, ale to będzie gruby złom. I dam, oddam dla dziadka za spawarkę czternaście kilo złomu, zaraz zważę, żeby się pozbyć tam, bo już miejsca dużo zajmuje. I się biorę za te silniki i kompresor tamten. Dobra, co, pauza. I wam dam podsumowanie. I tak, robię wam szybkie podsumowanie. Stali to widzieliście cztery pięćdziesiąt siedem mosiądz, prawie złotówka, no to złotówka. Aluminium cztery złote, miedzi. Ja liczę po trzydzieści, bo za tyle co najmniej sprzedam. Chociaż cenami Metaleo w wakacje będę odejmował to tak jakby na petardy lub teraz, jeżeli uda się rozebrać silniki i złom od typa, ale od typa zostanie na razie. Myślę, że trzysta pięćdziesiąt złotych na petardy będzie. No miedź trzydzieści jeden złoty prawie. Waga całość, a nie, razem czterdzieści złotych dwadzieścia dwa grosze, czterdzieści złotych minus szesnaście złotych zakup, czyli dwadzieścia cztery złote. No to wychodzi dwadzieścia cztery złote, wiadomo, czyli na plus dwadzieścia cztery złote dwadzieścia dwa grosze. Czyli mamy czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt złotych na plus, siedemdziesiąt plus osiemdziesiąt, osiemdziesiąt razy dwa, sto pięćdziesiąt złotych na petardy już jest. Kurde, plus silniki. No cię, to, to doda z pięćdziesiąt złotych myślę, jak będzie miedziane uzwojenie w kompresorze. I plus tam sto, dwieście, czterysta złotych na petardy. Dobra, ale tu sobie zaznaczyłem, bo tu będzie ten. Tutaj te silniki od kolegi, tutaj sobie napisałem, bo to wtedy te z wirnika, uwaga, ten, ten tego. Dla dziadka dam złom ze spawarkę, tu jest trzynaście kilo. Więc sobie zacznę nagrywać z tego film, ale na razie tego nie będę kończył, bo chcę tylko się pozbyć tego, żeby mieć więcej złomu. I tyle. Dobra, więc co? To na tyle. Cześć. Ty, problem, bo nie, nie zrobiłem miniaturki. Dobra, zrobię tych silników. To na tyle. Cześć.